Ustalmy jedno, Kamil Turecki, witam Państwa. Naszym gościem wicepremier, minister nauki i szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin. Witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie premierze, w unijnym rankingu innowacyjności Polska zajęła w ostatnich latach dwudzieste czwarte miejsce, w globalnym rankingu konkurency-, konkurencyjności dwa tysiące czternaście piętnaście siedemdziesiąte drugie miejsce na świecie. Trzeba powiedzieć wprost, jest to wynik słaby i jakimś remedium na to wszystko ma być tak między innymi tak zwana mała ustawa o e, innowacyjności, która została, ten projekt został przyjęty przez Radę Ministrów we wtorek. Czym tak naprawdę jest? O co, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi?
Ja myślę, że remedium na niski poziom innowacyjności, a więc i na przykład niski poziom zarobków Polaków jest cały plan premiera Morawieckiego. Znaczy umownie zwany planem Morawieckiego, bo to jest plan całego rządu. Do tego dokumentu, który niedawno został przedstawiony opinii, opinii publicznej, swój wkład wnieśli nieomal wszyscy ministrowie. Natomiast co do tej ustawy, ona też powstała we współpracy wielu resortów. Moje ministerstwo, Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego było tym ministerstwem wiodącym, koordynującym, ale na przykład wkład podatkowy bardzo ważny przygotowało Ministerstwo Finansów, również Ministerstwo Rozwoju czy inne resorty też współpracowały bardzo dobrze.
Koordynującym wszystko, tak.
To jest przykład tego, jak powinny powstawać ważne akty prawne, że to nie, rząd nie ma być takim zbiorem zamkniętych silosów, że, że poszczególne ministerstwa nie współpracują ze sobą, tylko pewne problemy powinniśmy rozwiązywać poziomo we współpracy różnych ministerstw.
Tak.
A to jest ważny dokument, dlatego że on przynosi po pierwsze realne podatkowe zachęty dla przedsiębiorców, żeby inwestowali w badania, inwestowali we współpracę w, w, z nauką i zachęca również naukowców do tego, żeby szerzej niż do tej pory otwierali się na współpracę z gospodarką. W przypadku przedsiębiorców najważniejsze są ulgi podatkowe. W przypadku naukowców mnie się wydaje, że taką najważniejszą zachętą jest fakt, że o ile do tej pory przedsiębior- naukowiec mógł czerpać korzyści ze swojego wdrożenia tylko przez pięć lat, to teraz nie będzie tego ograniczenia. Czasami jest tak, że wyniki badań przynoszą efekty gospodarcze po kilkunastu czy po dwudziestu paru latach. Nie ma żadnego powodu, żeby naukowcom ograniczać tę możliwość korzystania z efektów no, ich odkryć.
To była, czy to jest pięta achillesowa polskiej nauki?
Tych pięt achillesowych jest więcej, o czym świadczy fakt, że w najnowszym rankingu szanghajskim najlepsze polskie uczelnie z niskiego, z niskich miejsc w czwartej setce, Uniwersytet Warszawski czy Uniwersytet Jagielloński, spadły do piątej setki.
No więc właśnie.
Tego się zresztą w ministerstwie spodziewaliśmy. I od razu chcę wyjaśnić, że to miejsce w rankingu obejmuje sytuację uczelni za lata poprzednie. To nie jest jeszcze, to jeszcze nie idzie na konto obecnej koalicji rządowej, ale mamy świadomość, że polskie uczelnie są co prawda nie na gwałtownej, ale jednak na wyraźnej równi pochyłej. Z roku na rok ich pozycja jest niższa. Czy to znaczy, że one przeżywają regres? Nie, oczywiście polskie uczelnie się rozwijają.
No właśnie, panie premierze, z czego, z czego to wynika? Bo to nie wynika, że mamy, słab-, mamy słabych naukowców, bo mamy wybitnych naukowców, no ale właśnie jednak ciągle to jest ta trzecia, czwarta, piąta setka. To nie jesteśmy w czołówce nawet.
Polskie uczelnie idą do przodu. W tym samym czasie świat do przodu biegnie. Proszę zwrócić uwagę na to, jakie uczelnie wyprzedziły Uniwersytet Jagielloński czy Uniwersytet Warszawski. To są, tam jest wiele uczelni azjatyckich. Azja jest obszarem, który się niezwykle dynamicznie rozwija. Tam są uczelnie nowozelandzkie, kanadyjskie, więc widać, że w coraz liczniejszych regionach świata zaczyna upowszechniać się przekonanie, że gospodarka rozwija się tylko wtedy, jeżeli są, jeżeli jest silna nauka i silne szkolnictwo wyższe. Polskie uczelnie przeszły w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące czternastego wiele reform. No, widać po tych miejscach, spadających miejscach w rankingach, że te reformy nie zdały egzaminu. Muszą być zatem reformy głębsze, lepiej przemyślane. Przede wszystkim musimy odejść od takiego kształcenia masowego. Wszędzie na świecie są uczelnie, które kształcą masowo, ale w tych państwach, które się liczą w nauce, muszą istnieć także uczelnie, które kształcą elitarnie, a koncentrują się oprócz tego elitarnego kształcenia na prowadzeniu badań, czyli uprawianiu nauki na najwyższym światowym poziomie. Stać nas na pewno intelektualnie na to, żeby takie uczelnie powołać.
I ta ustawa, tak zwana mała ustawa o, o innowacyjności, ma w tym również pomóc.
Ta ustawa na pewno zachęca naukowców do tego, żeby współpracowali z gospodarką. Natomiast pracujemy nad nową ustawą o szkolnictwie wyższym. Daliśmy sobie tutaj i, i sobie, ministerstwu, i środowisku akademickiemu czas na solidną debatę.
No właśnie, kiedy możemy się spodziewać? Mhm.
Trwa konkurs, w którym wyłoniliśmy trzy zespoły eksperckie. One przygotowują konkurencyjne koncepcje reformy. Równocześnie już wkrótce od października rozpoczynamy serię debat, takich całodniowych konferencji, których zwieńczeniem będzie we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku Narodowy Kongres Nauki. Tam przedstawimy, przedstawię nowy projekt ustawy.
Jeśli chodzi o innowacyjność, wypada na coś postawić, na jakieś gałęzi nauki. Ja pozwolę sobie przytoczyć tutaj cytat z pana. Branża druku trzy D i przemysł meblarski znajdą się wśród priorytetowych obszarów gospodarki, na których powinny koncentrować się nakłady na badania i innowacje. Tak od razu sobie pomyślałem, druk trzy D świetnie, przemysł meblarski również świetnie, ale co z matematykami, co z fizykami, co z inżynierami, co z informatykami, o których bije się tak naprawdę nieraz cały świat.
Pewien paradoks polskiej nauki polega na tym, że my jesteśmy silni w tak zwanych naukach podstawowych, właśnie w matematyce, w fizyce, a na, Tak, i w, w, w biologii, w chemii, w, a to są w, a nauki podstawowe, no, z definicji nie mają bezpośredniego zastosowania w gospodarce.
No i w dziedzinach bio już teraz.
W, w, dzieli się nauki na nauki podstawowe i nauki stosowane i to te stosowane przekładają się na rozwój gospodarczy. A nie ma dobrego poziomu nauk stosowanych bez fundamentu, silnego fundamentu nauk podstawowych. W tym sensie widać, że my mamy ten fundament, natomiast gorzej jest z naukami stosowanymi. Pan wskazał na, cytując moje słowa, na niektóre tylko obszary, które z punktu widzenia rządu i planu odpowiedzialnego rozwoju będą dla nas priorytetem. Są oczywiście obszary ważniejsze, przemysł chemiczny, jest branża zbrojeniowa, jest przemysł maszyn okołowydobywczych. Tylko teraz bardzo ważne jest, żebyśmy z jednej strony mieli mapę potencjału polskiej gospodarki i za to e, odpowiada pan premier Morawiecki. W Ministerstwie Rozwoju e, opracowywane są te, opracowywana jest taka lista
Priorytetów.
obszarów gospodarczych, gdzie mamy największy potencjał rozwojowy, a my, Ministerstwo Nauki i uczelnie, musimy nałożyć na to drugą mapę, mapę potencjału polskiej nauki.
Mhm.
Zobaczymy, gdzie te dwie mapy na siebie, do siebie przystają.
Kiedy możemy spodziewać się jakichś rezultatów, takich pierwszych?
One są już w tej chwili na bieżąco ujawniane, dlatego że Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, bardzo ważna, podległa mi instytucja, która do roku dwa tysiące dwudziestego ma do wykorzystania przeszło czterdzieści miliardów złotych na badania w dziedzinie innowacyjnej gospodarki. Ona ogłasza kolejne konkursy. Zachęcam tą drogą przedsiębiorców, bo te konkursy są adresowane nie do uczelni, tylko do, do przedsiębiorców, żeby aplikować. No, niedawno, parę miesięcy temu na przykład ogłosiliśmy konkurs adresowany do, do, do branży gier komputerowych. To jest branża, która się bardzo dynamicznie w Polsce rozwija. Nie tylko Wiedźmin jest naszym światowym
Produktem eksportowym, tak.
produktem eksportowym, ale kolejne gry także. I właśnie to jest dobry przykład, że mamy silną naukę, informatyka w Polsce stoi na wysokim poziomie i mamy partnerów po stronie gospodarczej.
Nie mogę również nie zapytać o, um, o ustawę hazardową. Mhm. Planuje pan premier jakieś zmiany w tym zakresie? O co tak naprawdę chodzi i kiedy możemy się tego spodziewać? Bo wiem, że ta z dwa tysiące dziewiątego roku, pod którą również pan premier się podpisał, uważa pan, że jest bublem.
Wszyscy uważają, że jest bublem i ja mam tutaj takie poczucie winy, że jako polityk Platformy przyłożyłem ręki, rękę do uchwalenia tej ustawy.
Osobista porażka?
Oczywiście, no, Osobista też, znaczy nie, żebym ja się jakoś czy wtedy, czy, czy teraz szczególnie zajmował kwestią ustawy hazardowej, zwłaszcza dzisiaj, kiedy jestem ministrem nauki i szkolnictwa wyższego, to to jest jakiś jednak margines moich zainteresowań, przynajmniej ministerialnych, ale ja jestem także liderem partii. Moja partia Polska Razem przygotowała projekt ustawy, który nie dotyczy całego obszaru hazardu, tylko dotyczy tego tak zwanego miękkiego hazardu, więc zakładów bukmacherskich czy gier karcianych, zwłaszcza gry w pokera.
Miękki hazard. Mhm.
Mamy tutaj rozwiązania, które są wzorowane na powszechnie uważanych w Europie za wzorcowe rozwiązaniach duńskich. W trochę inną stronę idzie Ministerstwo Finansów. Rząd przyjął projekt ustawy, który jest no, jakimś połączeniem tego, co proponuje Ministerstwo Finansów i tego, co proponuje moja partia. Wierzę, że od przyszłego roku zakłady bukmacherskie będą legalne, będzie można w, w, je reklamować i będzie można z nich czerpać korzyści dla budżetu i dla klubów sportowych, bo to, że dzisiaj kluby sportowe w ogóle nie, nie otrzymują dotacji z zakładów bukmacherskich, to jest no, jedna z przyczyn, powiedzmy sobie tak, nie najwyższych lotów polskich sportowców w Rio.
Czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego możemy się spodziewać tego?
Nie, od pierwszego stycznia to jest niemożliwe z prostego powodu. Projekt rządowy został wysłany do Brukseli. Musimy mieć notyfikację Komisji Europejskiej i teoretycznie oczywiście Komisja może tę notyfikację przysłać nam, wyrazić zgodę, mówiąc językiem potocznym, szybko, no ale spodziewałem się, że ta procedura potrwa kilka miesięcy, więc a może trochę złagodzę to, co powiedziałem przed chwilą. Nie jest niemożliwe, że to będzie od pierwszego stycznia, ale będzie to bardzo trudne. Tak czy owak w przyszłym roku na pewno nowa ustawa hazardowa wejdzie w życie i będzie, wierzę, że będzie zdroworozsądkowa. Dzisiaj hazard jest postawiony, sprawy hazardu są postawione na głowie. Najwyższa pora, żeby postawić je na nogach.
Naszym gościem w studiu Onetu był wicepremier, minister nauki i szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin. Dziękuję serdecznie za przybycie.
Bardzo dziękuję.
Ja się nazywam Kamil Turecki, to był program Ustalmy Jedno. Kłaniam się Państwu i do zobaczenia.